Cześć! Dzisiaj przetestujemy strugarko-grubościówkę firmy Erbauer. Zaczynamy! Dobra, położyłem urządzenie na stole, jest naprawdę ciężkie. Nawet w instrukcji jest pokazane, że potrze- potrzeba jest dwóch osób do dźwigania tego. No ale dobra, jakoś dałem radę. Dobra, kilka danych z instrukcji na temat urządzenia. Napięcie dwieście dwadzieścia woltów, moc tysiąc pięćset watów, maksymalna szerokość strugania dwieście pięćdziesiąt cztery milimetry, minimalna długość podawanego przedmiotu sto dwadzieścia milimetrów, maksymalna grubość cięcia dwa milimetry, prędkość, y, maksymalna wysokość strugania dwieście milimetrów, prędkość podawania sześć metrów na minutę, wymiary stołu to tam mniej ważne, waga trzydzieści cztery kilo, no to jest trochę. Dobra, zmontujemy urządzenie i zobaczymy i przetestujemy. Urządzenie mamy już zmontowane. Krótki opis po zmontowaniu urządzenia. Samo urządzenie, dodatkowo osys-, odsysacz wiórów, montowany raz tutaj z góry, jeśli używamy heblarki, i raz od dołu z tamtej strony, jeśli używamy hebla. Bez tego odsysacza maszyna nie będzie działać. Tutaj jest pin, który zwalnia blokadę, więc musi być to założone albo tak, albo tak. Blokada do, do noży przy wymianie noży. Jeden popychacz, dwie rączki, takie popychacze płaskie. Dobra, co do samego urządzenia. Włącznik tutaj, start, stop plus bezpieczeństwa, grzyb wciskamy. Tutaj jest tak, osłona noży, wysuwalna, z blokadą wysuwamy noże, zależnie jak strugamy, ile chcemy. Możemy sobie to ustalić. Blokada jest też, można ją podnieść. Podnosimy ją, gdy zakładamy tutaj odsysacz wiórów. Tu on przykręcany jest na dwie śruby. Jeśli jest w tą stronę, jest przykręcany na tą śrubę do tego dolnego stołu. Także jest blokada. I teraz tak, do grubościówki tu jest pokrętło, wysokość, regulacja stołu dolnego. Tu jest blokada tego stołu, więc możemy zablokować, oraz tu jest podziałka. Do strugania regulacja jest z tyłu, jest tu nie widać, jest blokada, plus regulacja jest tutaj, kręcimy i tu mamy podziałkę, ustalamy sobie głębokość. Na podziałce jest od zera do trzech milimetrów.
Dobra. Stoły aluminiowe, tu wygląda dosyć to solidnie, ten stół dolny też wygląda solidnie. Na obniż-, podnoszenie i obniżenie dolnego stołu na czterech śrubach, więc myślę, że to też jakieś tam solidność daje. I teraz tak, ta listwa, ta co zauważyłem, ona jest krzywo. Nie idzie równolegle do tego stołu, jest pod kątem. Więc to jest minus jakiś już widzę. Trzeba będzie to sobie wyregulować, po prostu będę musiał dać z tyłu tutaj podkładki, żeby ją doprowadzić, żeby była pod równolegle do tego stołu. No, czy ona ma to dziewięćdziesiąt stopni, no tu mierzyłem, że ma dziewięćdziesiąt stopni z tej strony. Aczkolwiek tu na końcu widzę, że już dołem ucieka, robi, to jest takie łukowate, więc sama w sobie listwa jest krzywa. Ale myślę, że jak ją ustawię równo, to przy nożach jest dziewięćdziesiąt stopni, więc to będzie dobrze. Plus do tego tutaj z tyłu jest też blokada od zera do czterdziestu pięciu stopni. Możemy ją sobie pochylić w tą stronę. zero. Ja tu też już można, jest regulacja tego kąta, żeby do zera, ja to sobie już wyregulowałem. Tu jest blokada, takim dokręcamy. Także no, chyba to wszystko. Teraz ja to tylko ustawię tą listwę, no i przetestujemy. Postrugamy jakoś deski i przeheblujemy sobie parę desek, zobaczymy, jak to działa. Dobra, listwę mamy ustawioną, trochę to trwało. Powiem, że nawet ponad godzinę, ale się udało. Nie jest jeszcze idealnie, ale jeszcze już jest lepiej. Jeszcze to będę musiał nad tym posiedzieć trochę. Dobra, tu sobie zablokuję. Obniżę sobie stół, nie wiem, pół milimetra, najpierw krawędź. Zablokuję stół, najpierw krawędź deski sobie przefrezujemy. Tu mam deskę, zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, deska była trochę krzywa, ale już zebrało początkowo, zbierało tylko na końcach, bo było nie była dosyć prosta, ale teraz zebrało. Nawet to ładnie wygląda.
Czy jest kąt dziewięćdziesiąt stopni? Ciężko będzie też określić, bo sama w sobie jest deska krzywa. No ale wygląda, że jest. Teraz jeszcze sfrezujemy tą szerszą część i zobaczymy, jak pójdzie z tą szerszą częścią. Na szerszej części spróbujemy sobie te popychacze. No też schablowało. Tu trochę mi wyrwało na końcu, ale to ja chyba docisnąłem nie tak jak trzeba, ale wygląda to ładnie. Także nie mogę się do tego przyczepić, że coś jest nie, nie tak. No, kąt tu chyba delikatnie ucieka, ale to jeszcze trzeba będzie popracować nad tą właśnie tutaj. I teraz do tej dotniemy do tej szerszej i zobaczymy kąt. No i teraz tu zmierzymy kącik. No jest dziewięćdziesiąt stopni, jakby nie patrzeć. Jest ok. Dobra, teraz mam szerszą deskę. I tutaj nawet idzie w miarę lekko po tym stole, więc ślizga się ładnie, nie blokuje się. To jest trochę dłuższy, mi tam drabina przeszkadza, to trochę go przesunę. Tak. I teraz zobaczymy. No teraz będzie ok. I zaczynamy.
Ręka łapie, ale no co, bardzo ładnie jest przestrugana, więc wydaje mi się, że poziomicę no, wygląda prosto. Bardzo ładnie przestrugana. Jeszcze krawędź przestrugamy. Wióry troszkę lecą górą, ale większość leci dołem przez ten wyrzut. Także jest ok. Przy krawędzi to nawet nie czuć, że to zbiera, zbiera. Tak lekko idzie. Co? No, no tu trochę coś krzywo jest. Nie wiem, czy ten... A, to się... Czyli za słabo dokręciłem. W ogóle nie dokręciłem. O, dlatego. No, to jeszcze raz. Tu to przeszkadza troszkę ta rączka, ale ją można zdjąć już po problemie. No jest dziewięćdziesiąt stopni, ładnie. Ładnie, jestem zadowolony z jak to zestrugało tą deskę. No i teraz mamy dwie krawędzie. Tą sobie wtedy docinamy na pile, żeby była prosta, równoległa do tej. No a tą drugą na grubościówce. Teraz tą deskę plus drugą przepuścimy przez grubościówkę i zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, teraz grubościówka. Deskę mamy w najgrubszym miejscu dwadzieścia jeden milimetrów. Ustawiłem dwadzieścia milimetrów na grubościówce i zobaczymy.
Dobra, zebrało w dwóch miejscach, pewnie w tych sprawdzimy. No jest dwadzieścia, tak nie, nawet delikatnie grubiej, więc to jest też do ustawienia. A więc tak, poluzujemy tu blokadę. To jest już problem z tą blokadą, one przy wąskich deskach blok-, blokuje się o stół. Nie chciałem tak, ale mamy dziewiętnaście. Ustawione dziewiętnaście i zobaczymy. dziewiętnaście zebrało nie wszędzie, czyli jeszcze jest mniej. To jest też delikatnie dziewiętnaście ponad. Tak, czyli to też trzeba się nauczyć ustawiania, bo ta podziałka też nie do końca oddaje, ale jest dobrze. Damy osiemnaście i zobaczymy teraz osiemnaście. Przełożę kamerę z drugiej strony, żeby było jak wychodzi. Dobra, mamy ładnie wyheblowane z dwóch stron. osiemnaście ustawiliśmy. No jest troszkę ponad, czyli to jest kwestia sobie potem osiemnaście. Jest takie delikatnie dziesiątki ponad. Chociaż teraz jest lepiej, ale ustawiłem tak mniej niż osiemnaście. Czyli jest ok. No dobra, i szersza deska. Grubość jest teraz siedemnaście, ustawimy na szesnaście. Generalnie nie zamierzam zbierać więcej niż jeden milimetr desek. Nawet jak będzie się to związało z kilkukrotnym przejściem.
Warunki są trudne, bo na ziemi, ale już nie chce mi się jej na stół z powrotem wstawiać, bo jest naprawdę ciężka maszyna, trzydzieści cztery kilo, samemu dźwigać. Będę musiał dorobić do niej jakiś wózeczek, jakiś sobie ten stanowisko, na którym ona będzie jeździło. No i dobra, lecimy z deseczką. Maszyna zatrzymała mi się na tym sęku, czyli sęk był twardy, ale na szczęście jakoś poszło, więc... Ale wyciągnąłem, chyba nic się nie stało z maszyną. No i to wygląda to ładnie. Na grubości było szesnaście ustawione. No i mamy szesnaście. Czyli żeśmy to opanowane jest. Jest szesnaście. Wydaje mi się, że na końcach trochę jest nierówności, aczkolwiek nie, to jest kwestia wkładania. No niestety wkładanie, podawanie materiału jest ciężkie, bo ten stół dosyć zasłania i nie widać, jak go tam podać ten materiał. Myślę, że to jest też kwestia wprawy, ale jest troszkę utrudnione. No i przy odsysaniu górnym zamontowanym jest problem z tym, to musi niestety wystawać ta osłona, bo jakbym ją chciał położyć na górę, na to, to niestety nie mógłbym stołem obracać, więc to też jakaś taki niedogodność, nie wiem, no ale trzeba uważać. Jak coś takiego wystaje, łatwo to zahaczyć i złamać albo uszkodzić, więc trzeba na to uważać. Ewentualnie to no nie zdjąć też tego nie można całkiem, chyba że tu całkiem odkręcać, no ale jest ok.
Czas na krótkie podsumowanie. Pierwsze wrażenie bardzo pozytywne, maszyna stabilna, bardzo ładnie struga, grubościówka również bardzo, bardzo ładnie. Jakieś tam minusy do odnośnie no, użytkowania, czyli te gdzieś tam te rączki, które niestety gdzieś tam haczą przy pewnych ustawieniach, ale to nie jest jakimś dużym problemem. Malutki minus za tą listwę, która była nierównolegle do stołu, no ale to dało się to naprawić łatwo. Jest to sprzęt, można powiedzieć, no, z dolnego przedziału cenowego, więc też nie ma się coś spodziewać tutaj fajerwerków po tym sprzęcie. Aczkolwiek no, wszystko wygląda ok. Jest, jest jedna, jest jedna rzecz, która mnie niepokoi, odno-, a mianowicie w internecie znalazłem informację na temat, przed zakupem oczywiście tej maszyny, że słabej jakości jest pasek napędzający i potrafi się zerwać. Więc zobaczymy przy dłuższym użytkowaniu, czy to jest problem też przy, w moim egzemplarzu, czy został on już wyeliminowany, czy było to tylko w początkowych, w początkowej fazie produkcji ten problem. Także ja os-, osobiście mogę polecić tą maszynę na dzień dzisiejszy oczywiście. Trzeba na niej troszkę też popracować, żeby zobaczyć, jak się będzie zachowywać przy większej ilości. A więc ja na pewno polecam. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał. Widzimy się następnym razem. Cześć!